Euronews. Wiadomości.
Orban grozi, że nie poprze nowej transzy sankcji na Rosję. Premier Węgier chce, by Ukraina przywróciła tranzyt gazu.
Setki Palestyńczyków uciekają z obozu dla uchodźców Jenin po tym, jak izraelska armia rozpoczęła trzeci dzień nalotów na zachodnim brzegu Jordanu.
Trump chce zniesienia prawa do obywatelstwa z urodzenia. Sędzia tymczasowo blokuje nakaz na 14 dni. Pianista z Davos Barry Colson wspomina, jakie piosenki śpiewał z politykami i o jakie utwory mogliby go poprosić.
Bezcenny rękopis ballady f-moll Fryderyka Chopina trafił w polskie ręce. Niepublikowany dotąd autograf pozyskano z rąk prywatnych w drodze negocjacji.
Postawa premiera Węgier Viktora Orbana wzbudza w Unii obawy w związku z możliwym wetem ze strony Węgier w obliczu unijnych planów odnowienia sankcji wobec Moskwy. Występując w Państwowym Radiu, Orban mówił, że decyzja Ukrainy o wstrzymaniu tranzytu rosyjskiego gazu do Europy Środkowej zmusiła Węgry do przejścia na inne trasy i podniesienia cen energii. Orban chce unijnej interwencji i twierdzi, że sankcje Unii przeciwko Rosji w związku z wojną na Ukrainie kosztowały już Węgry 19 miliardów euro.
Azt kérjük, hogy mondassák ki az ukránokkal, hogy vissza fogják állítani a gázútvonalat. Tehát most lezárták, azt tessék kinyitni újra. Ez nem Ukrajna kérdése, ez Európa kérdése, meg Közép-Európa kérdése. És ha az ukránok segítséget akarnak, például, hogy szankcionáljuk az oroszokat, akkor tessék újra kinyitni a gázútvonalat, és tessék megengedni, hogy a közép-európai országok, köztük Magyarország behozhassa Ukrajnán keresztül a gázt, amire nekünk szükségünk van.
Orban od dawna jest głośnym przeciwnikiem sankcji Unii Europejskiej wobec Moskwy, chociaż ostatecznie zawsze popierał je w głosowaniach. Teraz, po inauguracji prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, premier Węgier publicznie zażądał zakończenia sankcji i zagroził, że zawetuje najnowszą transzę sankcji, która musi być przyjęta do 31 stycznia.
Setki Palestyńczyków uciekają z obozu dla uchodźców Jenin po tym, jak izraelska armia rozpoczęła trzeci dzień nalotów na zachodnim brzegu Jordanu. Jest to odpowiedź na styczniowy atak, w którym islamscy terroryści zabili 3 osoby i ranili 6 innych. Według izraelskiej armii 2 członków islamskiego dżihadu zostało zabitych, a kilku innych aresztowano w nocy z piątku na sobotę. Do piątku rano w nalotach zginęło 12 osób. Według izraelskich sił zbrojnych nie zarządzono ewakuacji obozu Jenin, a akcja jest operacją prewencyjną, która będzie kontynuowana przez jakiś czas.
Przemoc na zachodnim brzegu ponownie nasiliła się po osiągnięciu zawieszenia broni w strefie Gazy. Ludność palestyńska zaczęła wracać do miasta Gaza, gdzie została umieszczona w namiotach, ale jej sytuację utrudniają ulewne deszcze.
Sure. The first item that President Trump is signing is the rescission of 78 Biden-era executive actions, executive orders, presidential memoranda, and others.
Sędzia federalny tymczasowo zablokował dekret prezydenta Donalda Trumpa znoszący prawo do obywatelstwa z urodzenia. Zarządzenie to zostało podpisane wśród wielu innych w dniu inauguracji. Administracja Trumpa argumentuje, że dzieci urodzone w Stanach Zjednoczonych przez rodziców nie będących obywatelami nie podlegają jurysdykcji USA. Sędzia okręgowy John Coughenour stwierdził, że nakaz był rażąco niezgodny z konstytucją i zablokował go na 14 dni. Decyzja zapadła podczas pierwszego przesłuchania w ramach wielostanowego procesu kwestionującego nakaz. Orzeczenie zostało przyjęte z zadowoleniem.
This is fairly simple. This has been expressly determined by the United States Supreme Court, and Congress and multiple executives have looked at it and agreed. And so I was not surprised to see Judge Coughenour sort of dismiss the absurdity of the order and the absurdity of the president's action.
Adwokaci imigracyjni uważają, że Trump chce położyć kres prawu ziemi jako potencjalnemu czynnikowi, który miałby odstraszać nielegalnych migrantów. Twierdzą, że zarządzenie, nawet jeśli zostanie przyjęte, nie wpłynie na imigrację.
There's so much economic opportunity and freedom that's available in the United States that's such a pull factor for immigrants around the world that they can hope for their children to have a better life in the United States, whether or not those children are U.S. citizens. I'm not sure that birthright citizenship is a big factor in many people's minds when they decide to migrate.
47. prezydent Stanów Zjednoczonych zapowiedział walkę z orzeczeniem sędziego.
Okay, thank you very much.
Mr. President, a U.S. judge temporarily blocks the birthright citizenship order. Do you have any reaction to?
No, obviously we'll appeal it. They put it before a certain judge in Seattle, I guess, right? And there's no surprises with that judge.
Jeśli ostatecznie zarządzenie Trumpa zostanie uznane za konstytucyjną zmianę, to reforma będzie prawdopodobnie bardzo długim procesem. Wszystkie zmiany konstytucyjne w Stanach Zjednoczonych muszą zostać uzgodnione przez 3/4 wszystkich stanów, a następnie zatwierdzone przez 2/3 obu izb Kongresu, Izby Reprezentantów i Senatu.
I don't know. I'm sure that they probably would like to. I did something important, but what they did is they were protesting a crooked election. And I mean, people understand that also. And
Rzadki sztorm przetacza się przez Wielką Brytanię i Irlandię. Ostrzeżenie o trudnych warunkach pogodowych zostało wysłane do mieszkańców. W Irlandii i Szkocji obowiązują obecnie dwa czerwone ostrzeżenia pogodowe, co oznacza zagrożenie dla życia. W piątek rano na zachodnim wybrzeżu Irlandii zanotowano rekordowy poryw wiatru o prędkości 135 km na godzinę. Rząd wysłał mieszkańcom ostrzeżenia na telefony komórkowe, które wzywają ich do pozostania w domach. Ponad 700 tysięcy domów w Irlandii nie ma prądu. Mieszkańcy mają także trudności z podróżowaniem. Drogi zostały zablokowane przez powalone drzewa, nie kursują również pociągi. Odwołano loty do Belfastu, Dublina, Edynburga i Londynu.
Barry.
Sasha,
It's that time of the year.
it's that time of the year, and can I personally welcome you to Barry's Piano Bar?
Please do.
That's not really my bar, but it's got my name on it.
For how many years you've been coming now?
Oh, you know what? I was trying to figure this out because it's been so long. I want to say that I've been coming here every year since 1996, I think. There was one, I'm sure I could say his name. He never said it was a secret. When Kevin Rudd was the Prime Minister of Australia, he came to the bar one night with a great friend of mine, Ian Bremmer, who's Eurasia News. And they had a few drinks that night. And I looked at him, and he was sitting on the window ledge behind me, Mr. Rudd. And I said, hey, come on, why don't we sing Land Down Under together? And so I got him to sing, and I immediately <laughs> regretted it. But anyway, <laughs> he doesn't sing at all. But we had a great time that night. So I can give a shout out to Kevin, if you're watching, by the way.
What's the song that you think that you played the most at Davos? Is there some specific song that you have for the Davos crowd that is...
There was. It's not so much now, but during the 90s and the early 2000s, Robbie Williams came out with the song Feel. And I don't know why that song became the song, but I don't know, it just became the song for the forum. And people would always ask me for that song. I don't know why. I love the song personally. Come and hold my hand. I want to contact the living. Not sure I understand.
There are rumors about town that Donald Trump might be here.
He'll probably ask me to do YMCA. <laughs> And hey, if he puts enough money in the jar, I might. <laughs>
What would be the song for Donald Trump? If it was not YMCA?
I can't mention the song on air. <laughs> There is a song. And as soon as that camera is off, I will tell you the song. And you're going to say, that's the perfect song. So we'll just leave it at that. And if you folks want to find out what song it is, you'll just have to find out somehow.
Chopin jest naszym dziedzictwem kulturowym, zarówno jako postać, jako człowiek, jako muzyka. Jest znakiem i symbolem polskości i Polski, więc bardzo się cieszę, że do dziedzictwa niematerialnego, jakim jest muzyka Chopina, dołączył do nas ten fakt materialny, rękopis. Cieszę się, że trafia on do Muzeum Chopina, do Instytutu Chopina, instytucji publicznej, która jest najbardziej kompetentna, żeby ten rękopis został po pierwsze opracowany, sprawdzony, ale także i przede wszystkim udostępniony publiczności, udostępniony społeczeństwu.
Wystawa Życie Romantyczne powstanie przede wszystkim we współpracy z Muzeum Życia Romantycznego w Paryżu, które udało się namówić na wypożyczenie nam ponad 70 obiektów, co spowoduje, że to będzie pierwsza, o ile wiem, tego typu tak poważna wystawa sztuki francuskiej w kontekście chopinowskim i w kontekście muzycznym zorganizowana w Polsce.
Rękopis ballady F-moll to najlepiej przebadany manuskrypt Fryderyka Chopina. Można go oglądać w Muzeum Fryderyka Chopina przy ulicy Okólnik 1. Berenika Sorokowska, Euronews Polska.